Talara bashi koloro basa, turoba seke lara basa, ena makante la rebesha, o rebesata lara basha, orobo soko lorobo so, shakata lara baraba se lara basa koloro basa, o rabashaka lara ba, ekata lara basa korobo so. My w imieniu Jezusa podważamy wszelką religię, wszelki terror kłamstwa. My podważamy przez moc imienia Jezus. Ojcze, my chcemy, aby ludzie rodzili się na nowo, aby oddawali Tobie swoje życie. Nie idź w procesji niosąc obraz kogoś, kogo nie znasz. Nie do takiej pielgrzymki powołał Cię Bóg, abyś niósł obraz Boga, którego nie poznałeś osobiście. Na swój obraz i swoje podobieństwo stworzył nas Bóg. Chodzi o to, aby Go poznać osobiście, tak jak mówi Pismo. Tak jak mówi Pismo. Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest najpotężniejsza i najważniejsza informacja, którą można usłyszeć. To jest więcej niż darowany kredyt, kiedy twoje grzechy zostaną zgładzone. To jest więcej, silniej i mocniej niż to, że jakiś człowiek ci wybaczy, że ci odpuści, że powie do ciebie, nie mam do ciebie pretensji, nie mam do ciebie żalu. To jest coś więcej. To jest coś głębiej. To jest potęga, to jest życie, to jest moc, to jest energia, to jest siła. To jest siła Boga, który powiedział o sobie: ja jestem! Ja jestem! Możesz we mnie żyć i we mnie poruszać się. Możesz dzisiaj we mnie żyć i we mnie się poruszać. Sakutoro basakata, osalara basekatara ba, hekatorobo sokoto, makatara masekata, olerebeshakatarada, orebeshekelere besato lorobo. Ojcze, powołujemy ludzi, powołujemy ludzi, Ojcze, my powołujemy ludzi, ludzi, którzy będą głęboko zadawać sobie pytania, po co żyję na tej ziemi, po co chodzę po tej ziemi, po co się Urodziłem, po co spłodziła mnie matka z ojcem? Okotoroba satala. Bóg mówi, On cały czas mówi, ale trzeba nastroić swoją duszę. Musisz się nastroić.